Zadanie pierwsze za jeden punkt z matury podstawowej z czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Liczba następująca jest równa. Mamy następującą liczbę i trzeba ją doprowadzić do takiej postaci, aby w podstawie była, jak widzisz, liczba cztery, ponieważ liczby cztery w podstawie są we wszystkich odpowiedziach. Korzystamy z odpowiednich wzorów na potęgowanie. Jeżeli mamy potęgę iloczynu, tak jak tutaj, możemy spotęgować zarówno jeden czynnik, jak i drugi czynnik tego iloczynu. Potęgujemy najpierw pierwiastek, później cztery do minus drugiej. Tutaj potęga trzy i pierwiastek sześcienny się redukuje, otrzymujemy liczbę szesnaście. Nawias przy potęgowaniu należy zastąpić mnożeniem tychże wykładników. Więc minus dwa mnożymy przez trzy, otrzymujemy cztery do minus szóstej. Aby wszędzie w podstawach były czwórki, tutaj zmienimy wygląd szesnastki. Szesnastka inaczej wygląda jako cztery do drugiej, a dalszy ciąg przykładu przepisujemy. Podczas mnożenia potęg o takich samych podstawach, tutaj podstawy to cztery, należy, jak widzisz, dodać wykładniki, czyli te małe liczby. W efekcie do dwójki, jak dodamy minus szóstkę, to tak naprawdę odejmujemy od dwójki minus szóstkę, więc w efekcie otrzymamy cztery do minus czwartej. Jest to odpowiedź B.